Co do jednej listy. Proszę sięgnąć do... To jest nudne zajęcie, ale to ja wam przypomnę. To jest moja pierwsza konferencja po powrocie do polskiej polityki. To jest dzień po tym, jak mnie wybrano znowu szefem Platformy. I tam powiedziałem, że jedna lista jest gwarancją zwycięstwa w wyborach. I od tamtego dnia do dzisiaj włącznie powtarzam to nieustannie. Mam autentyczny żal do niektórych tak zwanych symetrystów albo komentatorów, którzy często mówią, liderzy opozycji nie potrafią się dogadać. Ja tam, okej, może ja nie jestem jednym z liderów opozycji, ale ja od rana do wieczora, od 500 dni, każdego dnia mówię, przestańcie się tak droczyć i boczyć, szczególnie na koalicję. Słyszę w odpowiedzi, ale wy jesteście za silni. To co ja mam się zrobić bardzo słaby, żebyście wy zaczęli myśleć o tym, żeby wygrać, pokonać PiS? Są tylko dwie możliwości. Jedna jest prosta, a druga wymaga dużo większej determinacji. Obie nazywają się wspólna lista. Ta pierwsza to jeśli, ale nie za pół roku, tylko jutro, pojutrze, jeśli mniejsze partie opozycyjne, jeśli uznają, że w interesie wspólnym nas wszystkich jest zrobić jedną listę, to niech to powiedzą wyraźnie, zrobimy to w jeden dzień. Tylko niech nikt nie proponuje groteskowych rozmów wielomiesięcznych, bo ludzie, przepraszam, zwymiotują, jak zobaczą jeszcze 500 spotkań, które do niczego nie służą. Ja jestem gotowy podjąć decyzję na rzecz jednej listy jutro, w ciągu godziny. Jeśli chodzi o jakieś miejsca na listach, powiedzcie, co chcecie, dostaniecie te miejsca. Po prostu mnie w ogóle nie interesuje, kto jakie miejsce będzie miał na liście. Hołownia chce być przede mną na liście, proszę bardzo. Znaczy w ogóle ludzie, nie o to chodzi. No przecież ja pójdę do piekła, jak przegramy te wybory. On też pójdzie do piekła. On na pewno pójdzie do gorętszego kotła, no bo ja przynajmniej się staram. No nie chcę mu dokuczać, bo na pewno ma dobrą wolę, ale jest druga możliwość, wspólna lista wszystkich ludzi, którzy to rozumieją, nawet jeśli liderzy małych partii tego nie zrozumieją. Albo oni pójdą po rozum do głowy i szybko podejmą decyzję na rzecz jednej listy. Jeśli nie, to niestety będę musiał zwrócić się do wszystkich Polek i Polaków, którzy mają dosyć PiSu, żeby utworzyli wspólną listę najsilniejszą, która może pokonać PiS.